No przede wszystkim chodzi nam o to, żeby sprawdzić, w jaki sposób przewożeni są pasażerowie w Białymstoku. To się niewątpliwie przekłada na ich bezpieczeństwo, a my chcemy mieć pewność, że właśnie w tych środkach transportu osoby przewożone będą bezpieczne. To już trzecia taka akcja, kiedy policjanci, inspektorzy transportu drogowego, a także funkcjonariusze służby celno-skarbowej kontrolują takie pojazdy. Każda oczywiście z tych służb kontroluje je pod swoim kątem. My sprawdzamy głównie uprawnienia do kierowania, stan techniczny pojazdów, no ale obowiązkowo za każdym razem sprawdzamy również trzeźwość kierowców. Tylko podczas ostatnich takich kontroli policjanci sprawdzili ponad 100 pojazdów właśnie jeżdżących jako taksówki aplikacyjne. Ponad 50 mandatów nałożyli na kierowców tych pojazdów. No, ujawnialiśmy tutaj różnego rodzaju wykroczenia zarówno w ruchu drogowym, jak również te związane czy z obowiązkowym wyposażeniem pojazdu, czy jego stanem technicznym. No ale spotkaliśmy się też z taką sytuacją, kiedy policjanci zatrzymali samochód, za kierownicą którego siedział obywatel Algierii, nie posiadający ani badań lekarskich, ani testów, ani zaświadczenia o testach psychologicznych, ani licencji na przewóz osób. No niestety ta kontrola dla tego mężczyzny zakończyła się nałożeniem przez inspektorów transportu drogowego kary w wysokości 16 tysięcy złotych. Tak, będą kolejne akcje. My bardzo precyzyjnie przyglądamy się temu problemowi. Już po pierwszej akcji no, można było spodziewać się, że przy kolejnych nie będzie tego typu problemów. Podczas tej pierwszej akcji mieliśmy między innymi kierowcę, który kierował pomimo sądowego zakazu prowadzenia pojazdów, a jednak świadczył takie usługi i woził osoby. No niestety druga akcja pokazała to, że te wykroczenia popełniane przez tych kierowców nadal się zdarzają, a więc konieczność taka istnieje. Mówimy tutaj wszak o bezpieczeństwie przewożonych osób takimi taksówkami. Chcemy mieć pewność, że jeżeli ktoś będzie korzystał właśnie z tego typu środków transportu, będzie w nich bezpieczny.